Relacja mistrz-uczeń. Bezpośredni kontakt z wykładowcami, którzy mają czas i są dla studenta. Miejsce dla młodych, którzy chcą dobrze wystartować w dorosłość lub, mając pewne doświadczenie, poszerzać i wzmacniać kompetencje. Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej to takie miejsce. Dla osób, które mają już wykształcenie co najmniej licencjackie, są studia specjalistyczne, podyplomowe. Kto się nie rozwija, ten się zwija, zatem kształcenie ustawiczne. MBA, Master of Business Administration, to prestiżowe studia, które proponują podniesienie poziomu wiedzy i kształcenie specjalistycznych umiejętności menedżerskich dla osób pracujących na stanowiskach kierowniczych lub ubiegających się o takie stanowiska. Menedżerowie przedsiębiorstw prywatnych w zakresie ochrony rodziny. Relacje międzynarodowe i dyplomacja dla osób, które chcą angażować się we współpracę międzynarodową i podejmować delegacje zagraniczne oraz ich obsługę w administracji publicznej, edukacji lub w firmach. Studia mogą również stanowić pierwszy krok do spełnienia marzeń o pracy dyplomaty. Polityka gospodarcza, finanse i bankowość dostarczą aktualnej wiedzy dla zrozumienia podstawowych praw ekonomicznych i mechanizmów regulujących przepływ strumieni pieniężnych w gospodarce. Poza tym polityka ochrony środowiska, ekologia i zarządzanie, kompensacja przyrodnicza, logistyka, marketing internetowy, retoryka i komunikacja społeczna, dziennikarstwo, rzecznik prasowy,